Przemysław Pecherczyk. No, na pewno dla siebie z tego tyle, że jeszcze bardziej utwierdziłem się w tym, że na rynku pracy w Polsce jest bardzo ciężko, że trzeba mieć niesamowite kwalifikacje, umiejętności, wiedzy, że w zasadzie studia to jest, tak można powiedzieć, początek czegoś kolejnego w naszym toku nauki i kształcenia, praktyki, że jeżeli chce się coś naprawdę osiągnąć na tym rynku pracy, dostać się dobrze, tylko w miarę pewną i w miarę płatną pracę, trzeba cały czas się kształcać, doskonalać, poszerzać swoje umiejętności. No i niestety jest to przykre, ale jest niesamowita konkurencja na rynku i taki trochę chyba w cudzysłowie wyścig szczurów, że jednak ludzie w celu tego, aby dostać pracę, aby dostać wyższe wynagrodzenie, jest naprawdę w stanie, że tak powiem, nie wiem, może poświęcić jakieś pewne wartości takie bardzo osobiste i moralne.
Mhm. Mhm.
Na pewno bardzo bym chciał, tylko nie wiem, czy w ten sposób, nie wiem, czy takimi metodami, które na przykład między innymi, co tak ja tak to odebrałem, który między innymi promował pan z Lewiatana.
Mhm.
Bo tam on wprost mówił, że pracę dostaną tylko najlepsi, że trzeba się rozpychać łokciami na rynku pracy, że nie jest łatwo, że nie ma miejsca w zasadzie na takie większe błędy, pomyłki, że tylko właśnie jest promowane to, co jest takie najlepsze i bezbłędne i takie najbardziej, że tak powiem, zauważalne i takie bardzo oryginalne w tym, co ktoś coś sobą prezentuje. Natomiast chyba cały czas już jest coraz bardziej odstawiane na drugi plan takie osoby, które są nie bardzo dobre, nie nawet znakomite, tylko właśnie przeciętne, takie średnie. A wydaje mi się, że to w nich jest siła, bo ich jest przecież najwięcej na rynku pracy. Takich naprawdę osób bardzo dobrych w tym, co robią, to jest niewielki procent. A z tego, co właśnie mówił pan z Lewiatana, to wynika, że tylko dla tego niewielkiego procentu jest praca u nas w Polsce.
Mhm.
Tak, przede wszystkim nie skupiam się na studiach tylko i wyłącznie na samej nauce teoretycznej, tylko również staram się realizować w innej sferze, między innymi przez jakieś praktyki, przez działalność właśnie charytatywną, przez zdobywanie takiego doświadczenia w ramach całego wolontariatu. To nie musi być koniecznie to, że to musi być płatne, bo to nie o to chodzi. Doświadczenie to jest właśnie też to, co my nabędziemy, tą umiejętność, tą wiedzę i to właśnie jest bezpłatne, bo to jest ten wolontariat, to jest cała istota właśnie zdobywania doświadczenia. Często ludzie myślą, że doświadczenie to ja już muszę pracować, zarabiać. Nie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, żebyś właśnie gdzieś działał poza studiami i zdobywał to doświadczenie, pewne umiejętności, jakieś pewne nowe poglądy, spojrzenia na pewne sprawy i poznawał, i to chyba najważniejsze, nowych, ciekawych ludzi, którzy mogą cię inspirować do nowych działań.
I pomagać w wielu takich rzeczach, które mogą ci później jakoś w przyszłości zaprocentować. Ja tak właśnie dzięki temu coachingowi miałem, że poznałem wielu znakomitych ludzi, naprawdę takich niesamowicie kreatywnych, takich inspirujących, szczególnie z tych grup już młodych pracowników. Wśród studentów to tak może nie do końca, natomiast jak kiedy poznaliśmy się już na tym szczeblu, że my studenci i młodzi pracownicy już w ramach przygotowania do seminarium, no to wtedy zrozumiałem, że naprawdę mam do czynienia z bardzo takimi inspirującymi mnie ludźmi w jakichś działaniach w przyszłości. Mój celem zawodowym jest aplikacja, dostanie się na aplikację. Tutaj myślę głównie o aplikacji sędziowskiej albo prokuratorskiej i w tym chciałbym w kierunku się kształcić. I to jest mój cel na przyszłość. Przede wszystkim to, że teraz wydaje mi się, że jestem taką osobą bardziej chętną na wiele działań, które są na przykład jakieś z zewnątrz, jakieś propozycje, które są do mnie kierowane. Myślę, że lepiej organizuję teraz czas, lepiej potrafię znaleźć taki tak zwany work-life balance, czyli takie to życie osobiste i życie takie, że tak powiem, no, zawodowe. To jeszcze nie zawodowe, bo jeszcze cały czas jestem studentem, ale tak jakby rozgraniczę takie te obowiązki czysto uczelniane od tego życia prywatnego. Co jeszcze? No myślę, że też dzięki coachingowi, dzięki tym warsztatom i to, że zajęcia przebiegają w ten sposób, że po każdym zajęciu musieliśmy coś powiedzieć, jakieś zabrać swoje zdanie, wyrazić jakąś swoją opinię, to też dzięki temu teraz widzę, że coraz częściej się mam łatwość takiego wypowiadania się, wyrażania swoich poglądów, zabierania właśnie zdania w towarzystwie na różnego rodzaju sprawy. I też to, że w ogóle ten coaching mnie tak trochę zainspirował pod tym kątem, że chciałbym coś jeszcze w przyszłości, coś takiego robić i w czymś takim uczestniczyć. I na przykład może się nawet w czymś takim dalej kształcić.
Mhm.
To ja myślę, że przede wszystkim, tylko że to jest problem bardzo złożony. Powinna być ścisła współpraca na linii szkoły wyższe, rynek pracy, mam tutaj na myśli pracodawców. Po prostu dzisiaj jest często tak, że uniwersytety swoje, rynek pracy swoje. Uniwersytety też, mam wrażenie, że cały czas tkwią w jakichś takich przekonaniach jeszcze z lat daleko, daleko wstecz. I często jest tak, że ta osoba, która zdobywa jakąś wiedzę, to jest tylko wiedza teoretyczna niestety, wychodzi na rynek pracy i okazuje się, że ona nic nie potrafi. Także uważam, że ścisła współpraca na linii właśnie pracodawcy, uczelnie, jakie wymagania, co my oczekujemy od absolwentów, także wykształcić ich tak pod tym kątem, jak my tego oczekujemy. To jest raz. Dwa, większy nacisk na studiach na naukę praktyczną, typowo praktyka, nie teoria typowa, tylko właśnie praktyka. Takie po prostu wykorzystywanie wiedzy tej w praktyce w przyszłości, która mi się naprawdę może przydać i która ma realne później zastosowanie później w życiu jako mnie, jako pracownika. Co jeszcze? Chyba cały czas jeszcze w Polsce za mało mamy tej działalności, tak powiem, tej pozarządowej, że powinno powstawać jeszcze więcej takich organizacji, stowarzyszeń, fundacji, które właśnie robią coś na rzecz dobrych ludzi. Jakieś warsztaty, konferencje, takie seminaria, pewne jakieś takie w ogóle grupy zainteresowań, które robią coś dla siebie, ale też również dla społeczeństwa.